Dziękujemy za wyzwanie do challenge'u na rzecz chorego Stasia Zielińskiego. Typujemy Starostwo Powiatowe w Przysusze.
Dziękujemy za nominację Urzędowi Gminy w Potworowie, Starostwa Powiatowego w Przysusze. Nominujemy do zabawy na rzecz Stasia Zielińskiego Urząd Gminy w Wieniawie, Zespół Szkół nr 1 imienia Jana Pawła II w Przysusze, Zespół Szkół nr 2 imienia Ludwika Skowyry w Przysusze oraz Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Przysusze. Raz, dwa, trzy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.